Siemanko, w pierwszym odcinku z kariery zawodnika Madden N F L dwadzieścia na moim kanale. Po raz kolejny reaktywuję tę serię, zaczynamy od nowa. Tworzę sobie nowego quarterbacka i właśnie nim będę starał się chociaż zagrać jeden sezon. I na pewno zagram ten jeden sezon, doprowadzę tą serię do końca, czyli będzie trwała na pewno jeden sezon. Zobaczymy, co, czy będzie ona trwała dłużej. Moje materiały z Maddena były na tym kanale, może jeszcze running backiem wrócę do tej kariery, też już ją mam zapisaną, bo wcześniejszą mam karierę quarterbackiem, niestety no save mi się zniknął, prawdopodobnie usunąłem, a więc zacząłem od nowa. No i wybrałem sobie klub A J, nazwałem zawodnika A J Miller, wybrałem Washington Redskins. Dlaczego? Bo Washington Redskins jest słabą drużyną, więc może przyda im się nowy quarterback w przyszłości, który doprowadzi ich do sukcesu. W dzisiejszym odcinku pierwsze trzy mecze, skróty spotkań, najlepsze podania, mam, tak myślę, że najlepsze moje zagrania, przyłożenia i to będzie właśnie tyle w tym odcinku. Planuję takie serie różne, na pewno jutro, postaram się naprawdę jutro wrzucić, nie wiem czy jutro, no postaram się wrzucić do środy, do jutra karierę Detroit Pistons N B A. To będzie po raz ostatni taka kariera z N B A, jaka była do tej pory. Planuję trochę inaczej, żeby ona wyglądała, ale to się w karierze N B A. No i z tego, że też chciałbym aktywować ponownie karierę zawodnika w N H L, bo czemu by nie? Tak trochę będzie urozmaicenie. W następnym tygodniu postaram się nagrać karierę L C Lions. W tym tygodniu na pewno nie gram, bo od jutra mam wolne. Tak naprawdę do końca tygodnia nie mam zamiaru nic nagrywać. I lecimy. Pierwszy mój debiut, moje pierwsze podanie w, w N F L. Oczywiście udane. Gram na poziomie pro, ponieważ dawno nie jestem prosem w tej grze. I mój overall też jest niski, więc zaczynamy od takiego poziomu. Z czasem, jeśli będzie coraz łatwiej, będę bardziej się rozwijał. Idziemy na wyższy poziom. Na razie jest spoko. Tutaj nie miałem do kogo podać, ale postanowiłem pobiec. No i przebiegłem kilkanaście yardów. Dokładnie jedenaście. To była dobra moja akcja. Jak na razie A J Miller, a ja lubię dziwnie nazywać zawodników, dobrze gra w tym meczu. Tutaj kapitalny chwyt Vernona Davisa. No i udało nam się zdać pierwszą próbę, choć to była trzecia próba, osiemnaście yardów do zdobycia, ale świetny catch Vernona Davisa. Kolejna moja akcja. Szukam, szukam po-, do podania, ale nikogo nie ma. No i przebiegam kolejne yardy, w tym razem było ich sześć. Jestem właśnie takim bardziej mobilnym quarterbackiem, który jak, jak będzie trzeba, to będzie bieg. No tutaj fatalne podanie. No i, y, Washington Redskins postanowił kopnąć za trzy. W ogóle powiem wam, że zastanawiam się nad karierą drużyny, ale postanowiłem zagrać tylko jednym zawodnikiem. Choć kariera jednego zawodnika ma swoje minusy. Dlaczego? Y, komputer czasem zachowuje się tak beznadziejnie, jeśli w ofensywie. No, jakbym grał, kontrolował zawodnika, to bym miał już dawno przyłożenie. On zaczyna biec, zaczyna robić dziwne triki, movesy. No i tu Przez to takie też się przegrywa, albo przez decyzje takie, jakie zobaczycie w tym meczu. No, w tym meczu będzie taka decyzja bardzo kontrowersyjna. No ale co zrobić? No i tutaj przegrywam trzy do czternastu, jak na razie ta moja kariera <laughs> nie rozpoczyna się najlepiej. Ale lecimy do przodu, trzecia kwarta. Trwam kwarty po pięć minut, no i tutaj postanowiłem pobiec. Tutaj piękny move, pięknie minąłem rywala, no i naprawdę bardzo dużo yardów zyskałem właśnie tym unikiem. No i co, siedemnaście yardów, jest cztery, szesnaście do czternastu. No i moje pierwsze podanie w N F L w historii na przyłożenie. Czas rozpocząć wielką erę A J Millera w N F L. No świetnie tu Vernon Davis się uwolnił. Mi naprawdę udało się dobrze podać, dobrze go wypatrzyłem. No i Vernon Davis jeszcze złapał tą piłkę. Jeśli zawodnik ma dwie nogi w polu, no to jest przyłożenie. No i musieliśmy grać akcję za dwa punkty, bo jest dwanaście do czternastu, no ale niestety akcja za dwa punkty mi kompletnie nie wyszła. Jak ją zaraz zobaczycie, no, no nie wyszło mi. No i tak naprawdę pod koniec meczu byłem w stanie doprowadzić do wygrania w tym spotkaniu. No i wystarczyło nam właśnie kopnięcie za... Tutaj Jordan Reed moim zdaniem mógł zadać przyłożenie jakby bieg, a nie zaczął robić te uniki. Właśnie to jest to, co mówiłem, błąd komputera. Eagles biorą timeout. No i mamy czterdzieści trzy sekundy, czterdzieści sekund do końca. No, ten mecz musimy wygrać, wystarczy kopnąć za trzy punkty. Ja postanowiłem jeszcze trochę powalczyć o przyłożenie. Tutaj chciałem wbiec, no ale się nie udało i w tym momencie zostałem zdjęty z boiska. No i moja drużyna nie wykonała kopnięcia za trzy punkty i nie wygrywałem tego spotkania. No, mogłem wziąć timeout, nie wziąłem tego, ale nie sądziłem, że komputer zagra tak beznadziejnie, że co to w ogóle było, że no nie było już mnie na boisku, a było jeszcze dwie próby do rozegrania, trzydzieści sekund, no oczywiście byśmy kopali, ja bym kopał, jakbym grał całą drużyną, a tu takie coś. No i przez takie głupie błędy właśnie komputera nie wygrywałem tego spotkania i to mnie trochę zezłościło. No to jest trochę mało realistyczne. Nawet nie było próby kopnięcia. Ja nie rozumiem tego, dlaczego nie było. No i przez to nie wygrywałem tego spotkania i nasz bilans jest zero jeden, a nie jeden zero. Może w przyszłości mieć jakieś wielkie znaczenie o walce o playoff na przykład. No, naprawdę moje dwadzieścia jeden dobrych podań na trzydzieści pięć rzutów. Jedno podanie na przełożenie, zero interception w tym meczu. No, mogliśmy wygrać, nie wygraliśmy, czas na drugie spotkanie w tym meczu. W, w tym odcinku oczywiście. Mecz z Dallas Cowboys. No i lecimy. Pierwszy mój drive jest zakończony sukcesem w tym meczu, bo podaję na przyłożenie. No i prowadzimy. Rodgers łapie piłkę. No i mamy pierwsze prowadzenie w tym meczu dla Washington Redskins. siedem do zera, bo kopnięcie za jeden punkt było udane. Ale ładne podanie, Rodgers się świetnie uwolnił. No i mamy przyłożenie.
Lecimy dalej. siedem zero. Jesteśmy na połowie rywala, no i postanowiłem pobiec. Pobiegłem bardzo dużo yardów, aż dwanaście, a myślałem, że więcej pobiegłem. Mamy osiem yardów do pola punktowego. I czy będzie czternaście do zera? No na razie trzynaście. I tutaj sam pobiegłem, no i sam zdobyłem swoje pierwsze przyłożenie w N F L pobiegłem, ale niestety mamy flagę, karę. Było przetrzymywanie przez mojego zawodnika w ofensywie, no i niestety dostaliśmy karne yardy, cofnęliśmy się do tyłu, no i niestety dwanaście yardów do zdobycia, trzecia próba, tutaj postanowiłem biec i tym razem nie udało się. Zostałem zatrzymany na jednym yardzie przed polem punktowym, no i komputer postanowił kopnąć za trzy punkty. Szkoda, bo mogliśmy pomóc o przyłożenie, ale tutaj znowu podanie do Vernona Davisa tym razem. No i mamy drugie przyłożenie w tym spotkaniu. No i prowadzę Washington do wygrania szesnaście do zera. No zanosi się, że uda nam się wynieść, wygrać to spotkanie, choć dopóki piłka w grze, wszystko jest możliwe, jak to się mówi, ale naprawdę idzie nam w tym meczu super, ale szkoda tych trzech punktów. Moim zdaniem powinniśmy tam zaryzykować. Nie wiem, czemu nie mogę podejmować decyzji o tym, żeby grać. No i dziesięć do siedemnastu, coś się popsuło. A tutaj pyk, piękne podanie, piękny chwyt Jordana Reeda. Chciałem tu jeszcze zagrać o przyłożenie. O, no i tym razem mi się to udało. Wbiegłem w pole punktowe. Moje pierwsze przy-, przyłożenie po wbiegnięciu i dwadzieścia cztery do dziesięciu. No naprawdę zapowiadał się na wygraną, dwadzieścia siedem do siedemnastu już. A tutaj no kapitalne kolejne podanie, ale szkoda, że Rodgers został zatrzymany na dwa yardy przed polem punktowym. Myślę, że to przyłożenie mogło już powoli zamknąć to spotkanie, no ale niestety nie zamknęło. No i niestety ja popełniłem fatalny błąd, podałem do Seana Lee'a i Sean Lee zdobył przyłożenie. Złapał piłkę, przebiegł całe boisko i zdobył przyłożenie dla Dallas Cowboys. I właśnie w tym momencie to spotkanie zaczęło się sypać. No niestety popełniłem fatalny błąd. dwadzieścia cztery do dwudziestu siedmiu. dziewięćdziesiąt siedem yardów przebiegł Sean Lee, to jest niesamowite. dwadzieścia cztery dwadzieścia siedem, no tu mogłem grać na czas, starałem się, Dallas wykorzystał swoje szanse. No i tutaj drugi błąd, drugi błąd z rzędu, drugi interception Dallas, no jest dwadzieścia cztery dwadzieścia siedem, no i Dallas zdobyło przyłożenie i przegraliśmy to spotkanie trzydzieści jeden dwadzieścia siedem, choć prowadziliśmy przez długą część spotkania. Niestety moje dwa błędy w ostatniej kwarcie zabrały nam zwycięstwo, można powiedzieć. No niestety zawiodłem w tym spotkaniu, no i mamy bilans zero do dwóch. O wiele mniej podań wykonałem niż w pierwszym meczu. Tak się już czasem zdarza. No ale szkoda, zaczynamy fatalnie. zero dwa bilans, no i ostatnie spotkanie w tym odcinku. Może w końcu ono będzie zwycięskie.
Gramy z Chicago Bears. trzy yardy do zdobycia przyłożenia. No i udaje mi się. Udaje mi się podanie do Jordana Reeda. No i mamy touchdown. Świetnie rozpocząłem to spotkanie, ale jak wiemy, z Dallas też było świetnie. Mamy siedem do siedem, siedmiu, Chicago wyrównało, a my tutaj biegniemy. Indywidualna akcja biegowa. No i, i w tym meczu bardzo dużo biegałem. Nadal jest dziesięć do siedmiu tym razem. Tutaj fatalne podanie. Fatalne podanie. Przejęcie zawodnika Chicago Bears. No, trzecie interception w tym sezonie. A chciałbym mieć mniej, chciałbym mieć więcej przełożeń niż interception oczywiście. No i trzynaście do dziesięciu. No i tutaj kolejny fatalny przerzut. No i drugie interception w tym meczu. No, coś się zaczęło złego dziać. dwadzieścia jeden do dziesięciu. No ale pyk, tutaj wbiegam, nie, nie wbiegam. Yarda mi zabrakło, kompletnie i zasranego yarda mi zabrakło. dwadzieścia jeden do dziesięciu, końcówka trzeciej kwarty. Ustawiamy zagrywkę ofensywną. I pyk, i podanie, i mamy Sprinkle łapie, no jest dwadzieścia siedem do siedem, dwadzieścia jeden do siedemnastu. Jest szansa na comeback, musieliśmy zagrać za dwa punkty, dwadzieścia jeden do szesnastu, zagrać za dwa punkty, żeśmy mieli tylko trzy punkty straty, czyli jedno kopnięcie z pola. No ale ono nie wyszło. Nie wyszło. Nie udało się złapać Quinnowi. dwadzieścia jeden do szesnastu. Tutaj blisko pola punktowego wbiegam. No i mamy touchdown. Będziemy prowadzić. Indywidualna akcja moja. Wbiegłem i zdobyłem przyłożenie. Pierwsze przyłożenie po biegu w tym meczu. No i musieliśmy zagrać za dwa punkty, żeby było trzy punkty prze-, więcej niż trzy punkty przewagi. No i tym razem mi się udało. Dotson to złapał. No i dwadzieścia jeden dwadzieścia cztery, dwadzieścia osiem dwadzieścia cztery. Niestety Chicago zdobyło przyłożenie, ale my też zdobywamy. Podanie do Vernona Davisa. No i trzydzieści dwadzieścia osiem, skończy się trzydzieści jeden dwadzieścia osiem. Następnie Chicago przeprowadziło złą akcję, akcję ofensywną, przejęliśmy piłkę. No i na dziesięć yardów przed końcem polem punktowym znowu powi-, postanowiłem sam pobiec i zdobyć drugie przyłożenie w tym meczu po indywidualnym biegu. No, tego spotkania już raczej nie możemy przegrać, dwadzieścia osiem trzydzieści osiem, ale to jeszcze nie koniec, jest trzydzieści pięć trzydzieści osiem. No i tu się dzieje. Dzieje się to, że wygrywamy to spotkanie. Pierwsza wygrana w N F L dopiero w trzecim miejscu meczu, choć powinniśmy mieć bilans trzy do zera. No ale tak to jest, jak się daje, e, Rockiego. Trzy przyłożenia przy osiemnastu kompletnych podaniach, to jest spoko, więc szkoda tych dwóch interception, ale przebiegli razem aż sto czterdzieści trzy yardy, do tego dwa przyłożenia, więc jak na razie nieźle. I tutaj upgrade'ujemy naszego zawodnika i tak wygląda mój pierwszy odcinek kariery A J Millerem w Madden N F L dwadzieścia. Jeśli Wam ten odcinek się spodoba, to nie zapomnijcie stać łapki w górę.
I tą serię dokończę, nie tak te wcześniejsze z Maddena, bo chcę kilka serii poprowadzić. Nie, taki mam kaprys, tak będę robił. Nie, dla każdego coś dobrego. Taką mam ochotę, że lubię grać w kariery, to też postanowiłem, że będę to nagrywał na YouTube'a. Kto mi zabroni? Nikt mi nie zabroni, już mam sześćdziesiąt osiem overalla. No, robimy te milestone'y. No i kto wie, w następnym odcinku postaram się też trzy mecze. No i to powoli tyle. Jeszcze zobaczycie statystyki, jak się nie mylę, z moich pierwszych trzech meczów łączne. No i to co? No tak, po, powinienem to wam pokazać. No i powoli się z wami żegnam, tu wam pokazuję. To tyle. Dzięki i do usłyszenia ponownie w następnym materiale. sześć touchdownów, cztery interception. Mam nadzieję, że będzie więcej touchdownów, mniej interception. Elo.